Siadam na kanapie i odpalam szkołę życia. Jestem na diecie dzisiaj, bo mam dosyć tego tycia. Jem se żurawinę i popijam ją tym barkiem. Wstaję nagle, patrzę, telefon mi mryga. Ziomek pyta, jak tam dzień bez picia. Szybko odpisuję, że dobrze. Walczę z lękiem bycia, Panie Boże. Staram się nie rozbić głowy o kamień. Problem? To o innego ziomka mnie zamień. Rzucam telefon na kanapę i popijam se tym barkiem gorzkie żale i smutki. Niegdyś nie stroniłem od wódki. Przez okno patrzę, nie przez różowe okulary, a tam żabka, przystanek oraz pan Hilary. Zakładam kurtkę i wychodząc na dwór, puszczam z J B L-a jednego z moich ulubionych wykonawców. Przeskakuję przez najbliższy marmurowy mur. Jestem tam, gdzie wielki niebieski Carrefour, ej. Mordo po prawej, żabka i idę do niej, bo po co niby miałbym tak stać? Jakaś pani się przewróciła i próbuje wstać. Nie będę jej pomagać, bo nie po to tu jestem. Mordom się wydaje, że kręcę coś po lewej, idąc po prawej przechodzę przez jezdnię. Parę kroków zostało już do żabki. Pewnie kupię sobie żarcie i dwie zdrapki. Nie, jednak trzy. Ukradłem przecież hajs od matki, przed wejściem stoją młode babki, palą fajki, a skórzane kurtki jakby były z jakiejś szajki. Wchodząc do żabki rozglądam się, po lewej kizersy, po prawej bicepsy, chłopa co czeka na hot doga. Strasznie swędzi go noga, pewnie nie wierzy w Boga, a ten zegarek ze złota szacuje, że cena dosyć sroga. Bierze gorącego psa i wychodzi, biorę soczek, gdy w międzyczasie przychodzi jakiś pan z brodą siedemnaście centymetrów. Przepraszam, że się wtrąca do kolejki i kupuje parę suplementów, a ja odpowiadam, że nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, mordo. Kładę na ladę soczek i orężadę i proszę o kole i parę zdrapek. Jak coś wygram, obiecuję, oddam wszystko mamie. Ej, zaraz zmienię styl życia, piję orężadę, no bo jest ona do picia. Na J B L-u lecą właśnie pieśni husarskie, wyrzucając pustą orężadę, czoło marszczę, bo prawie oślepłem od tego, jak słońce świeci. Czuję się czasami jak te dzieci, co Pimpek im robił zdjęcia w autokarze. Otwieram drzwi do mego domu, kładę soczek na ladę obok stołu, zapalam światło w salonie, no bo nie lubię mroku. Siadam na kanapie i patrzę na ćwierć litra soku. Otwieram go i piję go. Nie pisz do mnie teraz, mordo, co robisz, ziomo? Wiesz? Piję sobie soczek Bardzo dobry jest ten soczek. Charakter lepszy niż sam pączek. Weź go odstrzel może. Piję sobie soczek, bracia sadownicy.